I lecimy, ready. Zobaczymy, o co tu chodzi w ogóle.
Oho. Więc to wy jesteście nowymi osobami, które będą korzystać z mojego biura.
Jest. <laughs> Basic,
Gratulacje! Ponieważ wy robicie dostawy! Dodałem komputer i mapę miasta. Fajnie. Upewnij się, że uruchomisz także kod, który us-, e, ustawiłem na komputerze, aby uzyskać dostęp do shop kropka exe. <laughs> To powinno wystarczyć. Mam nadzieję, że będziecie cieszyć się bu-, biurem.
Basic rozmowa o wynajęciu biura.
Fajnie. <laughs> Tak, z diabłem jakiś.
<laughs> Tak. Dobra, o co tu chodzi? Eee, to jest mapa, kamery i domy. A, są kamery, dobra.
Glovo Simulator, ta, tylko że jakiś horror to ma być niby.
Komputer.
<laughs>
To ma być horror?
No.
Włączyłem jakiś program. To jest horror? Serio?
No.
No dobra, nie wiedziałem. O!
No, podobno no, w dzień zwykły symulator rozwożenia jedzenia, w nocy zaś pojawiają się potwory.
Mamy coś... Dobra, Bartek, wsiadaj na rower, jedziemy.
No.
Tu i w prawo.
O kurwa, wyjebałem się, Gabor!
<laughs> Bartek!
Gabor!
Jesteś?
O. Dobra, stoję chyba.
Jesteś? Dobra, dawaj.
Czekaj, bo trochę cicho jest teraz ta gra.
<laughs> No co za chłop.
Raz jest za głośno, raz jest za cicho.
Łeb! Oj.
Co się stało? Czy, gdzie jest mapa w ogóle?
Yy... No w, w, cha w chacie, ale ja znam drogę, Bartek.
No z drogę? No dobra, za tobą.
No, tak mi... Rybę mamy kupić chyba. <laughs>
No dobra. To jadę w takim razie za tobą. Jak ty wiesz, to...
Pet shop. Uważaj na auta.
A nie, to nie ten supermarket? Tutaj na prawo?
Do fish store'a mamy pójść chyba.
A.
O, tu, tu, tu.
Jest stora?
Pet shop.
O, rzeczywiście.
Odebrać zamówienie.
Tam.
Wziąłem zamówienie.
<laughs> Ale biegasz.
No dobra, i co teraz? I teraz zamówieniem na chatę.
Ej, zabrałeś mi rower!
A, tam ci zabrałem.
A nie. To jest chyba mój. Dobra, chyba git.
A, mam zamówienie i chyba na chatę trzeba wrócić z tym zamówieniem.
Aha, no dobra.
Chyba, nie wiem, tak. Logika mi podpowiada. W ogóle mam lusterko, stary. No dobra.
Ja też mam lusterko, tylko jedno.
No po co ci drugie?
Co by, co by mi za miło nie było.
No dobra, jestem w chacie. I co teraz?
Kurde, te auta. Ała, odbiłem się od auta!
Tu jesteś, tu jest mapa. A, bo tu się... openshop kropka exe? Dzisiejsze oferty.
Co tam robisz?
Nie wiem, coś kupuję.
Masz Discorda.
Weź ty zobacz se ten komputer, ja tego nie rozumiem.
Discord exe. Shop exe. Accept. Pick up.
Jakieś zamówienia mamy.
Czekaj, no ale jak, jak mamy to zobaczyć?
No w tym, no w komputerze. Odebrałem trzy zamówienia.
Czy zamówienia odebrałeś?
No.
I co, i znowu mamy po te zamówienia jechać?
A, widzisz, tutaj jest napisane, gdzie mamy je dostarczyć.
A faktycznie, dobra. Jest banan i czekolada.
Jesteśmy.
Na mapie, widzisz?
Mm, banan i czekolada, tam. Musimy po to pojechać.
No to lecimy po to, no. Tak mi się wydaje.
Kurde, już noc się robi.
Tac. Czemu tu płoną rzeczy jakieś?
O, ała!
Kurde.
Wyjebałem ci coś. No to nie płonie chyba.
A czekaj, bo ja nie odstawiłem tego... Tego zamówienia nie odstawiłem.
No, co to jest w ogóle? Podnieś śmieci. Podniosłem śmieci.
Po co ci śmieci?
Nie mam pojęcia.
Masz... <laughs> Czekaj, bo ja nie odniosłem tego zamówienia.
<laughs> Tam są kolejne śmieci.
My chyba ten...
Dobra, to ty może odwieź, a ja pójdę po...
My takie, jak taki Uber, że mamy coś, wiesz, odebrać, a później to gdzieś przywieźć.
No tak, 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 no.
I rowerem to robimy.
Ej, dobra, mam banany. Dobra. Odebrałem. O, mogę odebrać? Dobra, odebrałem zamówienie.
I teraz musisz to gdzieś przywieźć.
I czekaj, czekoladę też odbiorę zamówienie. Masz już zamówienie, a nie mogę drugiego.
O, tutaj, tutaj muszę to odnieść chyba.
Gdzie moje, gdzie mój rower? A tam jest mój rower.
O, i dwanaście pieniędzy zarobiłem.
Nice. Ała! Alo! Lecę! Znaczy, gdzie ja mam to zawieźć?
Odebrałeś to? Na mapie masz napisane.
Ała! No kurwa, jebnąłem w człowieka i mi odbił, no.
Bartek, musisz uważać.
<laughs> Ale nie mam na mapy. Gdzie jest mapa?
No w chacie.
Tylko w domu?
No.
Na, tak po prostu to nie ma mapy?
No nie no, musisz na pamięć jechać.
Czek mam dostarczyć. O, dostarczyłem.
I masz pieniądze.
No, czternaście złotych.
I za pieniądze można coś kupować.
Tak?
No, shop kropka exe, tylko gdzie jest nasz... pięćdziesiąt dolarów mamy chyba. Tak czy nie?
Dobra, odbieram kolejne zamówienie. Dobra, odebrałem.
No, no tak, odbierasz. Milk coffee.
A powiesz mi, gdzie mam iść?
Yy, prosto. Jakbyś na sklep jechał.
Dobra.
Prosto i jak dojedziesz na maksa prosto, to w lewo. Na maksa prosto i w lewo.
No dobra. Ale schizowa jest ta gra, kurde.
Trochę jest przez tą pikselozę.
No.
I w lewo teraz. I po prawej powinieneś mieć swój cel dostawy.
Tak? Nie mam.
No jak nie masz, jak...
A tu...
Dosłownie. No masz, ma...
Nie.
no masz. Tro...
Nie mam.
No masz, no. Trochę, trochę dalej.
To, to chyba twoje zamówienie.
Nie, trójkę, trochę dalej, trochę dalej.
Oho. Muzyka się jakaś taka zrobiła.
Co się tak mrocznie zrobiło?
Nie wiem. Dostarczyłem. dwadzieścia osiem.
Ty! Jakaś mroczna lodziara jeździ przez miasto.
Rzeczywiście.
Jest nowe zamówienie na chacie, odbierz sobie.
A ludzie chodzą normalnie.
No bo ludzie to, ludzie to wiesz. Człowiek człowiekowi człowiekiem, pamiętaj.
Ale jakieś, jakieś Gandalfy chodzą.
Jakie Gandalfy? Ja widzę zwykłych ludzi.
Ja nie.
No Bartek, co ty mówisz?
Dobra, jestem w domu.
Tam jest nowe zamówienie do odbioru.
A gdzie? W domu?
No w domu musisz na monitorze kliknąć accept.
A, zaakceptuj. Julian. Zamówienie numer sześć. Pizza. Ale to praktycznie naprzeciwko. Dobra, to jadę tam. Kurde, ale creepy się zrobiło.
No jest, powiem ci, że w nocy jest, jest kurde mrocznie. Uważaj, bo w no, jedzie, jedzie taka mroczna lodziara przez miasto.
Zły dzień.
Dobra, będę uważał. Dasz jakoś światło włączyć w tym rowerze?
No ja mam. Mi świeci rower.
Po czym?
Za daleko pojechałeś.
A za daleko? Kurwa, zostawiłem rower.
No, cofnąć się musisz.
Nie, mój rower jedzie przez tekstury! Wracaj tu!
<laughs>
Nie! O kurwa! Coś mi się pojawia na ekranie.
Co ty mówisz?
Jakiś potwór.
Jak to? Jaki potwór?
Dobra, gdzie mam jechać? Gdzie mam jechać? Mów mi!
No Bartek, co?
A co jest?
Co się stało?
Przyszedłeś w samą porę. Nigdzie nie przyszedłem.
Ty gdzieś przeszedłeś.
Nie, byłem na środku ulicy. Aby mi zapłacić.
Albo mi zapłacisz. A B status zero.
Twoja oferta zero.
To daj mu więcej.
Dobra, trzydzieści jeden?
Daj, daj mu pięćdziesiąt jak masz.
Koszt wynajmu za dzień pięćdziesiąt, no tak. Dobra.
I daj, pie, nie, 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 daj mu pięćdziesiąt jeden, bo napiwek jest napisane, żeby zawsze dawać. <laughs> Złotówka na piwku.
Dobra. Ok, miłego dnia.
O, miłego dnia. Jaki pojeb tej.
No.
No dobra, miłego dnia. O, jest dzień.
O, i kolejny dzień.
To Bartek, musimy za...
Aha, i musimy mu, musimy mu tak płacić, bo inaczej nas... Ej, bo myszkę mam na środku. No nie, myszka mi przechodzi między monitorami.
Serio? To altabuj, albo alt-enter.
Tak. No właśnie próbowałem. No dobra, jak dam na pełny ekran, to jest okej, ale no. Dobra, idę jeszcze raz po to zamówienie.
Ale to już się zresetowała, Bartek, zamówienia.
Tak? O kurde.
Weź sobie z tego, z komputerka weź sobie nowe.
Czyli co, czyli po prostu musimy mu płacić, jak mu nie zapłacimy, to umieramy, tak?
Kurwa, auto mnie potrąciło. No ogólnie jeszcze musimy coś tam zarobić, pamiętaj.
No tak, dobra, zamówienie numer dwa.
A te śmieci po co się zbiera?
Ej, to tam na dół mam chyba jechać. Nie wiem, po co są te
Myśmy trochę mało zarobili, prawdę mówiąc.
No ty samochodzie!
Za nadwyżkę pieniędzy możemy tego. Ulepszenia kupować.
Co możemy?
E, jeden. E, prosto tak, dobra. Faktycznie Gandalf chodzi po ulicy.
No. No nie, no kurde. No wracaj tu, rowerze!
Musisz ostrożnie z tym rowerem jeździć.
Gdzie to się kupuje?
No dobrze dojechałeś?
Właśnie chyba nie.
O, zarobiłem dwanaście.
Oho, znowu się pojawia.
Co ci się pojawia?
Jakiś potwór przed twarzą.
Nie ma potworów w tym świecie.
Umarłem!
Jak to umarłeś? Co?
No umarłem.
Czemu umarłeś?
Nie wiem, no jakiś potwór mi się pojawił przed twarzą i był coraz bardziej, coraz bardziej umarłem.
Czekaj, może na mapie mam napisane, gdzie umarłeś.
Że wyjechałem za mapę.
Czyś wyjechał za mapę.
A i dlatego umarłem.
To się może zrespić?
Nie. <laughs>
No jak to się nie może zrespić?
No nie mogę. A masz na, masz na głowie trzy te śmietniki.
Śmietniki. Głośniki, klakson, ulotki, wykrywacz anomalii.
Ale moc, mocna gierka.
Gdzie ty umarłeś? No mam cię na mapie. Czekaj, podjadę do ciebie.
Ale
Znaczy nie, mam twój rower w sumie. Czemu ty umarłeś?
tak, bo chyba wyjechałem za mapę.
No to czemu wyjechałeś za mapę?
No bo nie wiedziałem, że tam jest koniec mapy.
<laughs> Pamiętasz, gdzie umarłeś?
No pamiętam.
A ty mnie spektujesz teraz?
Tak.
To tu w lewo umarłeś.
Nie, prosto.
Serio?
No, bo myślałem, że tam jest, trzeba odebrać.
Kurwa. Gdzie?
<laughs> Tutaj w lewo.
Tutaj? Gdzie?
I tu prosto.
Wygląda jak koniec mapy, Bartek. Ej, ty, potwór jest faktycznie!
No.
Ty, no to jak potwór się wyświetla, no to <laughs> czemu wyjechałeś za mapę, Bartek?
No nie, bo myślałem, że tam jest do odebrania to zamówienie.
Kurde, szkoda, że mapy nie ma. Kurwa, cały czas.
No właśnie o to chodzi. Ja w ogóle nie wiem, nie wiem gdzie mam jechać.
Znaczy, no mapa jest w tym.
No w domu, no ale kurde, no jak to jest po drugiej stronie mapy, no to ja nie... Po co mam wracać co chwilę do domu?
Na pamięć trzeba jechać.
No to <laughs> jechałem na pamięć, tak że wyjechałem za mapę.
<laughs> Jezu, ale korki są. O, jeszcze mnie policja jebnęła. Cześć, zobaczę, mogę, może mogę tego, dzień skończyć.
No zobacz, ale masz w ogóle pieniądze na opłacenie?
No, kredyt wezmę.
No. No dobra.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Trzeba ostrożnie jeździć na rowerze. Nie wyjeżdżać za mapę.
Mocna ta gra.
To jest podstawa naszego, naszego biznesu. Czekaj, pokaż mi. Ile mam pieniążków? Koszt wynajmu dzisiaj siedemdziesiąt pięć, to nie mam, nie?
To
Nie, nie mam.
na tym polega ta gra, nic innego nie ma w tej grze.
Znaczy w nocy się robi jakoś tak mrocznie.
No robi się mrocznie, ale nic takiego nie ma w nocy, po prostu jeździsz po nocy.
A na tą lodziarnię wpadłeś? Nie wpadłeś na lodziarnię, bo jeszcze taka lodziarnia jeździ mroczna.
Nie.
<laughs> To jest po prostu tego, to co my gramy, Crime Simulator, Simulator Beta.
No rozumiem. <laughs> No, wiesz, że to jest pełna wersja.
<laughs>
A niby są jakieś w nocy potwory.
O, tu jest zamówienie. Ty, rower mi potrącił gość. Ja nie wiem, czy ja zarobię na wynajem, Bartek.
No i dobrze. <laughs>
No, spróbuję na prędkości to ogarnąć. No nie wierzę w to po prostu. Trzeba bardzo ostrożnie jeździć rowerem. Ale tu można chyba jakoś... O nie, nie, nie. Eee!
Kliknąłeś Q.
Nie, E kliknąłem.
No ale gadałeś w grze.
A, sorry, sorry. Myślałem... Co się stało?
Oho, noc się zaczęła.
A dobra, bo ja walnąłem gościa i, mam i upadał w slow, bo myślałem, że odpaliłem cutscenkę. <laughs>
<laughs> Przypierdoliłeś w cutscenkę. <laughs>
Dobra, przecież gdzie ja to mam odnieść? Gdzie jest nasza baza? To jest nasza baza. A mogę dzień zakończyć.
No to spróbuj.
Czekaj, tylko odniosę, osta- ostatnie zamówienie odniosę. Gdzie jest mój rower?
No ogólnie ostatnio mam mieszane. Ogólnie ma siedemdziesiąt dwa procent pozytywnych, ale sto trzydzieści siedem ostatnich to mieszane.
W sumie nie... No, popsuję ostatnie update'y.
Hmm.
<laughs> Dobra, tu mam odnieść. Pyk. No halo! O, dobra. Dobra, idę zakończyć dzień.
Dobra.
Zobaczę, może niepełnym czyn, może te śmieci na głowie mnie uratują.
Może?
Tyle mam na głowie.
Powiedz mu, że masz śmieci. <laughs> Możesz mu tym zapłacić.
Ale chłop nam podwyższył czynsz. Trzeba więcej zarabiać w ciągu dnia. Więcej zamówień ogarniać.
Tak?
Bo teraz siedemdziesiąt pięć jest potrzebne.
No kurde. Co za typ. O, ekran się zaczął trząść.
Czy ile mamy? pięćdziesiąt sześć. Nie, no będzie git.
<laughs> Na pewno.
A, zobaczymy. Loading.
Oho.
Siema, o teraz ja siedzę.
Mhm.
Wszedłeś samą porę. Kto normalny u takich ludzi wynajmuje biuro?
<laughs> My.
Aby mi zap... Chłop ma żebra na stole.
To poprzedni wynajmujący. <laughs>
<laughs> O, chłop nam pomoże.
No.
Przytrzymaj, aby moja oferta, aktualny... A, dług można jeszcze mieć. Tam...
A, to na luzie. <laughs> To daj mu z trzysta. <laughs>
O, pierwszy, pierwszy czynsz, ten, pierwszy raz czynsz można odpuścić. Idź dalej.
No, no i fajnie, no. No to jest, to jest super wynajmujący.
Teraz, Bartek, nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj za mapę. No.
O, jestem.
Zrespiłeś się. I nie wyjeżdżaj za mapę, Bartek.
A gdybym wiedział, to bym nie wyjechał.
Dobra.
O!
Nie mów, że umarłeś. Nie, nie mów, że... Bart... Ale mogę cię, mogę cię... Odsuciłem cię.
O, <laughs> dzięki.
Bartek.
Auto mnie pierdolę.
Nie wierzę po prostu. No trzeba uważać, no.
<laughs> Tylko wyszedłem z domu.
Bartek, to jest symulator.
Wpisz polecenie kropka exe, e, zainstaluję dla ciebie.
Masz jakieś zamówienie do odbioru?
Czekaj, e, możemy coś wpisać takiego śmiesznego? Czekaj, coś byśmy chcieli kropka exe?
Eee... Windows.
Windows kropka exe. O, wywaliło mnie z tego, z komputera.
No Bartek, zarabiaj pieniądze, bo zaraz nas nie będzie stać na wynajem.
A, bo E wywala z komputera. Komenda nie znaleziona, sadgę. Mm. Dobra, no już, już, zaakceptuję.
To było zamówienie?
Dobra, drugie zamówienie. Mm. Chyba tutaj muszę odebrać, dobra.
Na mapie masz narysowane gdzie. Tylko trzeba pamiętać trasę.
To, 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 to w prawo. Gdzie mój rower?
To jest problematyczne.
A tu.
Gdzie ja to mam oddać?
A gdzieś tutaj się jechało.
Gdzieś tu to miałem oddać chyba.
Tutaj to było gdzieś? Ja chyba znowu za daleko zajechałem.
O, tu mam oddać, dobra. Cyk i
Ja naprawdę nie wiem. Nie ogarniam, po, poruszania się po mapie.
No ale to jest jak kratka, musisz sobie policzyć, gdzie masz zjechać, ile zjazdów. Może można takie ulepszenie kupić.
Dobra, ale myślałem, że to tutaj mam wrażenie.
Zaraz ci, ja już będę w chacie, zaraz ci powiem, gdzie to.
Dobra, no powiedz mi.
Czekaj, tylko muszę dojechać do chaty. Już dojeżdżam. Dobra.
No mów mi.
No już, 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 już. Dobra. Ty, Bartek. Cofnij się.
Mm.
Cofnij się.
To ja by się wyjebałem. No.
Cofnij się, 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 cofnij się. I teraz w lewo będziesz musiał skręcić. I masz taką, kurde, żółtą kratkę kupić. Szukaj żółtej kratki wokół tego bloku, gdzie teraz jesteś.
A, tutaj.
No.
Dobra, i gdzie mam to zawieźć?
I masz to zawieźć... Ee... Odebrałeś już? To je...
Ta, tylko szukam mojego rowera.
po prawej powinien być od ciebie.
O, jest w teksturach, super.
O, wyjechałeś.
O, no, no, wytepnęło mnie.
Dobra, i w prawo. Prosto, pełna pizda prosto. I następna w lewo. I teraz be... i po prawej będziesz miał swoje zamówienie.
Jedno słabo i nakierować chyba po prostu.
Już minąłeś, minąłeś już.
Widzę, widzę.
Dobra. To już hamuj normalnie tym rowerem, bo zaraz ci wyjedzie za mapę.
Ej, nie mogę oddać. A dobra, dałem.
Musisz tak, tak wbić, musisz się tak, tak głębiej, tak z poczuciem, wiesz, winy.
<laughs> Z poczuciem winy.
<laughs> Czy ja lecę po swoje zamówienie.
Nice.
Ty wróć na chatę i odbierz scenowe.
Właśnie jeszcze na kategorię. Dobra. Jadę. Kończy się dzień.
Jezu, ale mnie wystrzeliło w kosmos. Ty.
Tutaj była chata, tu po prawej była chata. Co się stało?
No, takie mam różne śmieszne sytuacje w tej grze. <laughs>
Ja też.
A ja dobrze jestem, Bartek?
Dobra.
Widzisz mnie? Czy ty już pojechałeś? A, dobrze jestem, dobrze jestem, dobrze jestem.
Gdzie cię widzę? Ta, jesteś dobrze, no. A tam obok jesteś moje od razu, możesz wziąć od razu drugie.
Nie, nie mogę dwóch naraz, nie mogę dwóch naraz.
A, nie możesz. Ty masz cztery zamówienia?
Ja mam czwórkę, tak.
Znaczy, ja muszę cały czas prosto jechać.
Jezu, no ci ludzie nie mogą normalnie chodnikiem chodzić.
To prawda.
Czy ty klaunie? Dobra, ale teraz już w miarę sensownie zarobimy. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Też mam taką nadzieję.
Dobra, gdzie ja mam to odwieźć? Czwórka. O, noc się zrobiła. Czwórka.
Mm, powiedz mi, gdzie ja mam odwieźć?
Yy, na maksa w prosto i na krzyżówce w lewo. Na maksa prosto, na maksa prosto. I teraz w lewo. I za drugim zakrętem będziesz miał po lewej stronie. Nie jest co poradzić.
O kurwa, co tam są za jakieś dusze?
No to jest miasto nocą. Nigdy nie chodziłeś po mieście nocą?
Pójdę tam.
<laughs>
Jadę tam.
Jak nie umierasz za mapą, to cię mogę ocucać ogólnie. To coś cię zjadło?
Kurwa mać.
Kurwa! Ja pierdolę!
Co się stało?
Zjadł mnie potwór.
Jak to?
No zjadł mnie potwór. Zjadł mnie.
A mnie też zjadł.
O. I co teraz? <laughs> Co?
<laughs>
Czemu nas zjadł potwór?
No ja wjechałem w jakieś te, w jakieś yy, dusze.
No to nie wjeżdżaj w duszę.
<laughs> Co za głupia gra.
<laughs> Strasznie głupia. Czekaj.
Co nam się w to grać?
No a mamy, no możemy już, możemy odpuścić, ale ja bym, ja, nie no już nie ma dwadzieścia minut na kraj, ma co ty?
<laughs> Możemy wrócić do Crime'a.
Ja, ja bym spróbował jeszcze jedno podejście.
No dobra, to spróbujmy <laughs> chociaż to.
Możemy spróbować. Tylko Bartek, trzy, trzy zasady.
Powiem ci.
Nie wjeżdżamy w duszę, nie wjeżdżamy poza mapę.
Widzę.
O, można pominąć poradnik, dobra.
O kurde, mocna gierka, mocna.
No powiem ci, że jest nieźle. Eee, shop kropka exe, o. Szkoda, że mówię, gdyby mapa była cały czas, to byłoby prościej w życiu. Jest zamówienie pierwsze, już można robić.
Żeby te potwory się po prostu losowo pojawiały gdzieś i musisz uciekać.
Jest pakiet, jest pakiet G P S za sto trzydzieści złotych.
O, to by się przydało.
Dobra, jest zamówienie na mapie. Pojechałeś po nie?
A, no to... Znaczy może ty pojedź, a ja będę patrzył, albo ja, ja pojadę, a ty będziesz patrzeć.
Dobra, dobra. No dobra, to jedź. W lewo, prosto. I, be, i po lewej będziesz miał bananka.
Mi to nie jest głupie, żeby jedna osoba nawigowała, a druga ten. I teraz się cofnij.
No, no, no.
Jeszcze za bazę.
Aha.
Za bazę, za bazę. W lewo i w prawo. Jeszcze, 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 jeszcze. I teraz w lewo.
Mhm. Dobra.
I w prawo. I po prawej będziesz miał tego.
No jedna można może managementować, a druga może po prostu jeździć.
No dobra, no jak... Kurde, szkoda, że tej mapy nie ma cały czas.
No. Dawaj kolejne.
Dobra, ale to musisz ten. Musisz, kurde, wrócić na... A, dobra, nie musisz w sumie, dobra. Prosto, prosto na maksa.
Nie, mu nie muszę, nie muszę.
Prosto na maksa. Prosto, prosto. Teraz w prawo na krzyżówce.
Dobra.
I teraz w lewo na krzyżówce.
Mm.
I teraz jadąc prosto po prawej będziesz miał pączki. Donaty w sumie.
Dobra.
Odbieraj.
Jakiś policjant chyba zamówił.
Możliwe. I teraz prosto, prosto. I teraz w lewo na krzyżówce.
Mhm.
A w ogóle mogę kamerę do ciebie podstawić. Ja widzę, jak ty jeździsz, Bartek.
No, fajnie, co?
Prosto, prosto, prosto. Prosto. I po prawej będziesz miał za chwilę dwójkę do oddania. O, żeś skręcił za szybko trochę, cofnij się.
Dobra, to tu skręcę w lewo. O kurwa!
<laughs> Ja się wyjebałeś. <laughs> No i musisz to objechać, teraz w lewo. Jeszcze raz w lewo, żeś objechał całą dosłownie dzielnicę.
A.
Niezły z ciebie wariat. I po lewej będziesz miał zamówienie.
Dobra, oddałem.
Dobra. Teraz się cofnij, tak jak jechałeś. No, prosto, teraz jedź.
Hmm?
<laughs> Normalnie cię na kamerach cały czas obserwuję w lewo.
No i fajnie. Fajnie, że masz wszędzie kamery.
No ja sobie tam, gdzie kliknę, tam mam kamerę i znowu w lewo. I po lewej masz kiwi. Odbierz kiwi.
Kurde, no i teraz to się gra.
No człowieku. Gabor Nawigator, Krzysiu Hołowczyc.
Się gra się ma, no.
Dobra, jedź prosto.
No dawaj.
I w prawo na krzyżówce. Dobra, możesz następnym zjechać. W prawo na krzyżówce.
A, no to samo od razu.
I teraz pe- pełna pizda prosto. Pełna pizda prosto.
Jadę, jadę.
I po lewej masz trójkę, po lewej. I po prawej powinieneś mieć swoje zamówienie do oddania.
Dobra.
Dobra, wsiadaj na rower, w lewo.
Oddałem.
Pełna pizda prosto.
Dobra. Ale współpraca.
No człowieku.
No i widzisz, musimy prowadzić biznes razem.
No musimy. Cały czas prosto, cały czas prosto, Bartek. Cały czas prosto, cały czas prosto. I teraz w lewo na krzyżówce. I po swojej lewej będziesz miał masło do odebrania. Minąłeś, minąłeś, minąłeś już.
Po lewej?
Teraz po swojej prawej powinieneś mieć masło do odebrania.
A. To nie ma... To jest masło? To nie miał być ser?
Nazywa się, nazywa się Buter.
A, rzeczywiście butter.
Dobra.
Ała.
Cofnij się teraz.
No.
Jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto. Pełna pizda prosto.
Dobra.
Kurde, człowieku!
No, zarobimy zaraz na te, tego G P S-a.
No normalnie. I teraz w prawo. I na końcu po lewej będziesz miał swoje zamówienie do, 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 do oddania. Potem będzie S C P Descent.
Mm, widzę.
Dobra, oddawaj. Teraz się cofnij.
Mm.
Jakbyś jechał znowu na potem masło.
Ja pierdzielę.
No człowieku.
I na krzyżówce w lewo.
Dobra.
I po lewej swojej powinieneś mieć, nie wiem, jakieś kabanosy, kurwa, nie wiem co to jest.
Czekaj. Po prawej?
Po lewej. Minąłeś już, minąłeś już.
A.
Tak, tutaj, dokładnie.
A widzę.
Jakieś kabanos? Czy nie wiem co to jest w sumie.
Pójdź z tym.
I teraz się cofnij, cofnij się, cofnij się.
Drwala i szejka. Drwali...
sto osiemdziesiąt z tyłu.
Drwali nie ma.
<laughs> Obym zjadł drwala. I pełna pizda w przód. Normalnie, stary, jak na tym, Tour de Polonia. Czy jak to? Tu, tu, Tour de France.
<laughs>
I uważaj noc, nie wjeżdżaj w duszę.
Zależy gdzie jest.
<laughs> Nie wjeżdżaj w duszę, Bartek.
Dobra, nie wjeżdżam.
I na następnym w lewo.
Dobra.
I jedź prosto, aż po prawej będziesz miał do oddania zamówienia.
Hmm. Git.
Dobra, jedź prosto i w lewo na krzyżówce.
Hmm.
I pełna rura prosto. Pełna rura prosto.
Jadę.
Mm. Cały czas prosto, cały czas prosto.
Jadę. Ludzie mi machają.
Prawo teraz. I po swojej lewej będziesz miał, kurde, łyżeczkę. <laughs> Już minąłeś swoją łyżeczkę.
No mam, mam.
Dobra, odbierz ją i teraz się cofnij. Całkowicie. No i pełna, pełna rura prosto.
W ogóle nie ma samochodów w nocy.
To dobrze, nie przejadą nas. Prosto, prosto, prosto. I teraz w prawo.
<clears throat> Widzę.
I po swojej lewej będziesz miał do zostawienia zamówienia.
Dobra.
Dobra, wsiadaj na lewej. Pełna rura prosto. Ale normalnie, stary, wiesz ile zarobiliśmy już?
No i wszystkie zrobimy. Ile?
sto trzydzieści.
Wow.
Byśmy normalnie, gdybyśmy nie, nie... O, właśnie, gdybyśmy mieli czynszu do zapłacenia.
No gdyby, gdyby nie to. No.
Dobra, ale jutro już kupimy G P S-a. <laughs> Pamiętaj, daj mu jeden złotych na piwku.
Szkoda, że nie zdążymy. Dobra. pięćdziesiąt jeden.
Jeden złotych na piwku, pięćdziesiąt jeden, no. Niech chłop się cieszy, że ma napiwek.
Dobra.
O, miłego dnia. Dzięki, pozdro z fartem.
No i fajnie. Miły człowiek.
No i to mi się podoba. Dzisiaj kupujemy G P S-a.
I znowu to samo mam.
Co masz?
Znowu mam myszkę na monitorze. Muszę wyjść z pełnego ekranu i włączyć znowu.
Jasny gwint, ja nie mam takich błędów.
Dobra, mów.
Eee, dobra. Eee, cofnij się całkowicie, jakbyś na biuro jechał. I tu na następnym w prawo. <laughs>
<laughs>
I za sekundkę dosłownie w tym miejscu mleko masz do kupienia. Po prawej.
Mleko? O tak, mleczko.
To się cofnij, jakbyś jechał na office, na office.
Czy ogólnie to jakiegoś, jakiś coś do słodkiego dostałem.
Fajnie.
No. Co teraz?
Eee, na office i prosto, prosto, prosto cały czas. I po lewej, po swojej lewej masz do oddania. Już minąłeś.
Widzę, widzę.
Dobra, teraz cofnij się na office.
Hmm?
I naprzeciwko office'u masz taką uliczkę, wjedź w nią. No tutaj. Tam.
Hmm.
Tam, tam, tam.
<laughs> Dobra.
<laughs> I po lewej swojej masz kiwi do kupna. Co żeś zrobił?
Pierdolnąłem w klauna.
O, to dobre. <laughs> Dobra.
<laughs> To nawet trzeba.
I to nawet nie... Nawet z, za rowerem od razu po lewej masz do oddania.
Gdzie jest mój rower? A tu.
No tu leży.
A, widzę.
Jedź do przodu i od razu po lewej masz do oddania.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, ale idzie.
A się cofnie, jakbyś jechał na office.
Dawaj. To czekaj, to muszę skręcić.
Tu w prawo, tu w prawo musisz skręcić. I na następnej w lewo. I pełna rura i będziesz miał masło do kupna.
Dobra.
Po prawej swojej za sekund.
<laughs> No poczekaj, bo mnie jebnął.
Jedź prosto i po prawej masz masełko do kupienia.
Też widzisz, ile to aut jest.
No. A się cofnij i na krzyżówce w lewo. <laughs> Wymuszasz pierwszeństwo, ja pierdolę. Pełna pizda, pełna pizda do przodu i na końcu w prawo.
Dobra, tam. Wymuszam. Wymuszam to twoje milczenie teraz.
<gasps> Dobra, dobra.
<laughs> Kiedy w prawo?
Na następnej. Prawo. I masz do oddania. I stary pa!
Świetnie.
Cyk, pakiet G P S, kup.
No. O kurwa!
I teraz powodzenia z fartem, jadę, jadę, jadę swoim <laughs> rowerem. Masz tam G P S a? Jest coś?
A, mam, ale dojebane.
No człowieku, i teraz można grać.
No.
Tylko trzeba raz na jakiś czas na, cha- na chatę wrócić, żeby ten, żeby odebrać zamówienie.
No. A, bo ty teraz jedziesz po to zamówienie.
Tu. Po jedno z nich.
A, bo ty teraz... A, no tak, dobra.
Bo są dwa. I musimy jeszcze na czynsz za, zakup ten. Za, zarobić. Mam pięćdziesiąt procent szans, że oddam dobre zamówienie, powiem ci. No za rogiem jeszcze. Zaraz ci powiem, czy do piątki, czy do czwórki masz jechać. Bo kurde...
Dobra, dałeś?
Czekaj, bo tu jakoś za mapę mi każe? Gdzie ja to mam oddać?
Nie, okej, przed.
Nie no, nie ma ikonki. Piątka. Pomiędzy blokami?
Ja musi tam być. O kurwa, szkielet idzie.
No powiem ci, że... To nie uciekaj od szkieleta, Bartek. A to ty, dobra, ty do piątki masz jechać, ja do czwórki.
A, no widzisz.
<laughs> To dlatego mi się nie wyświetliło.
<laughs>
I przy okazji, jak będziesz obok piątki, to odwiedź tego. Odwiedź office, żeby nowe zamówienie wziąć.
Dobra.
Cześć, Bartek.
Siema.
<laughs> Przegrałeś! Graliśmy w tchórza, przegrałeś!
<laughs>
<laughs>
Nikt tak nie mówił, że gramy w tchórza.
No bo to się nigdy nie mówi. <laughs> Mówi ten, który przeżyje. <laughs> Dobra, weź nowe zamówienie.
Dobra, idę.
Noc się zrobiła. Od razu pojadę, weź dwa najlepiej.
Dobra.
Ja biorę...
Zaakceptowałem.
Ty ma, jedź, jedź po te kurwa, nie wiem, te brązowe, co jest blisko ofisu.
Czekoladę.
Eee, jakieś dźwięki brzydkie są, no.
O kurwa, jakiś potwór. Słyszę potwora. O kurwa, idzie za mną!
Ty, ale prawie wjechałem w duszę. W nocy trzeba być uważnym, Bartek.
Uważaj na duszę.
I ty masz siódemkę chyba, a ja mam szóstkę.
Kurwa, to dalej za mną idzie.
Ty uciekaj przed tym.
W lusterku widzę.
<laughs> W lusterku widzę.
To po to jest to lusterko.
No, czasami się przydaje. Dzień dobry, ja po zamówienie. Ty, dużo jest tych dusz, powiem ci.
Wiesz?
No całkiem sporo.
Ja widziałem jednego potwora póki co. Pewnie z czasem będzie ich więcej.
Ja potworów jeszcze nie widziałem. Pewnie będzie więcej, no.
To masz do siódemki czy do szóstki?
Ja do siódemki, ty do szóstki.
Dobra.
Musimy to oddać, żeby nas było stać na czynsz. Plus napiwek oczywiście. Jak zrobimy to zamówienie, to powinno być nas stać, tak mi się wydaje.
Tak ci się wydaje.
No ja nie wiem, Bartek. Ja oddałem swoje.
Ja zaraz też oddam. Dobra, oddałem.
Dobra. Nie wiem, czy zdążymy jeszcze jedno zamówienie. Zobaczę, ile mamy na koncie.
Wątpię.
Też mi się wydaje, że nie zdążymy, bo już noc jest mroczna. No, powinno być nas stać, chyba, nie wiem, siedemdziesiąt pięć to całkiem sporo cashu. Mamy stary osiemdziesiąt, dobra, kończymy dzień?
Nie no, spróbujmy.
No dobra, to wezmę ci zamówienie. Dziewiątka jest twoja.
Też. Okej, strasznie daleko.
Dziew- dziewiątka to jest y, ptaszek jakiś. A ja mam Mija. A nie, tu...
O kurwa, potwór! Złapał mnie!
Gdzie?
Gabor!
Gdzie?
Jadę do ofisu, jadę do ofisu! O nie, zjadł mnie!
Jak to cię zjadł?
Zjadł mnie.
Faktycznie zjadł cię, ale tak zjadł, że...
I tam się dusze pojawiły.
Ty, faktycznie jest pojeb tutaj.
O kurwa!
Ty, to jest Spider-Man, on skacze. I nie ma twojego trupa nawet.
Uciekł. No zjadł mnie.
Dobra, ja cię nawet nie mogę ocucić. Dobra, w dupie to mam, wracam, kończę dzień. Kończę dzień, bo to jest kurde... Ty, te dusze to takie, powiem ci, że szybko się respią. Gdzie się kończy dzień?
No.
Tutaj. Bajo, jajo robię, kurde. Siema.
W samą porę.
Ty, a sprawdzamy, co się stanie, jak mu nie damy na piwku? <laughs>
Może sprawdzić.
Jestem ciekaw. No przynajmniej cię ocuci, miło z jego strony.
No.
A ty, Bartek, jak płacisz za czynsz w mieszkaniu, to też dajesz napiwek?
<laughs> Nie. Czyli mówisz, że kiedyś zostanę zamordowany.
siedemdziesiąt pięć. Ja nie dałem mu napiwku. Może będzie teraz więcej potworów.
Może.
Chyba że chcę skończyć już. Czy lecimy dalej?
Nie, chyba kończymy, no bo jest pięć minut.
No, bo już jest za chwilę dziewiętnasta. No dobra.
No.
To kończymy w takim razie.
Elo.